Przejeżdżał pan pruski przez las, przez francuski i napotkał ślicną Manię, zbierała orzeski, zbierała orzeski. I napotkał ślicną Manię, zbierała orzeski, zbierała orzeski. Zbieroj, Maniu, zbieroj, zebyś nazbierała, a jak będę wracał nazad, żebyś mi je dała, żebyś mi je dała. A jak będę wracał nazad, żebyś mi je dała, żebyś mi je dała. Mania nazbierała, zaraz się ukryła, pod jaworem, pod zielonym, liśćmi się przykryła, liśćmi się przykryła. Pod jaworem, pod zielonym, liśćmi się przykryła, liśćmi się przykryła. Szukał ci ją, szukał, dotąd, aż ją znalazł. Ucałował i uścisnął, ucieszył się zaraz, ucieszył się zaraz. Ucałował i uścisnął, ucieszył się zaraz, ucieszył się zaraz. Puść mnie pan, puść mnie pan, boś mi rączkę ścisnął. Słonko nisko, wieczór blisko, do domu daleko, do domu daleko. Słonko nisko, wieczór blisko, do domu daleko, do domu daleko. Nie przysłaś tu sama i nie pójdziesz sama. Cztery kunie od powozu, pojedziesz jak dama, pojedziesz jak dama. Cztery kunie od powozu, pojedziesz jak dama, pojedziesz jak dama.